Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich. Z tej strony Jankos. W tej grze zagramy sobie Dariusem pod Predatora. A no tak, myślę, że tak zrobimy, bo Darius dostał buffy w ostatnim patchu, o czym wszyscy wiemy. I nagrywałem Garena, więc możemy sobie teraz nagrać Dariusa. I zastanawiałem się właśnie nad Mordekaiserem w dżungli, ale też ktoś mi dał sugestię Ekko pod... Neeko, nie Ekko, tylko Neeko pod hybrydę. I to też jest taki dość interesujący pomysł moim zdaniem. W związku z tym, że chociaż ona niby lekkie takie buffy do attack speeda dostała. I może z tymi lekkimi buffami do attack speeda nie będzie taką złą postacią teraz. No i teoretycznie nie jest to jakiś taki super jungler, ale też najgorszy nie powinien być, a że nie gram tutaj na najwyższym poziomie na tych kontach, to może jakoś tam działać. Dobrze, w takim razie pikujemy Dariusa. O, widzę, że <laughs> moje ostatnie rune page to był ten rune page do Garena, jak tu grałem. Czyli tak, nawet nie do Garena, to było do Garena? Nie, to było chyba do czego innego Predatora. Nieważne. Predator, myślę, że tutaj Cheap Shot, Zombie Ward, Ingenious Hunter. Jeżeli chodzi o drugą stronę run, no mamy oczywiście Predatora, więc nie będziemy brać butów za darmo. Nimbus Cloak myślę, że dalej jest dobry, bo dalej nam posłuży w gankach. Moglibyśmy pod Celerity zagrać, żeby zwiększyć. Myślę, że Water Walking. Myślę, że Water Walking. Tak, Water Walking to będzie chyba lepszy wybór. Dzięki temu będziemy się troszeczkę szybciej na rzece poruszać i dzięki temu nasz attack speed również będzie większy. Myślę, że to jest całkiem dobry pomysł. Tutaj sobie attack speed też usuniemy. Weźmiemy ADAD, Nimbus Cloak, Water Walking. Również ktoś mi dał sugestię, żebym zagrał tutaj sobie Trundlem pod hybrydę, znaczy nie pod hybrydę, tylko pod hydrę, dlatego że Trundle pod hydrę i pod chyba, czekajcie, to była Hydra plus Blade of Ruined King i Wit's End. Jedyny problem z tym buildem to jest taki, że to jest taki full, taki no taki auto-attack Trundle i może się to tak skończyć, że po prostu no będę dość squishy. Aczkolwiek to też nie jest jakiś tam zły pomysł na build, więc takie wszystkie buildy będę mógł testować i się z wami nimi dzielić. No ale myślę, że Darius jest o tyle ciekawy, że on dopiero co dostał buffy, a przez to, że dopiero co dostał buffy w tym patchu i w poprzednim, to może jakoś uda się nim wydżunglować. Bo na przykład jeżeli chodzi o Garena, byłem pozytywnie zaskoczony, jak szybko Garen farmił las. Myślę, że Dariusem będziemy farmić las zdecydowanie wolniej. Jestem też ciekaw, czy krwawienie Dariusa aplikuje talizman, bo jeżeli krwawienie Dariusa aplikuje talizman, to dżunglowanie również powinno być troszeczkę prostsze. Jeżeli jednak krwawienie Dariusa nie aplikuje talizmanu, to może nie, że będzie cięższe to farmienie, ale nie będzie aż tak proste. Więc niedługo już zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mamy też Malphite'a na topie, Viktora na midzie, Aphelios Yuumi bot lane.
Co to wszystko znaczy? To znaczy, że po pierwsze, bardzo łatwe ganki na bota oni mają, Nautilus, Ashka, będą mógł tutaj, mają bardzo dużo CC, więc bot nie ma cleansa. Do tego Viktor, no to oni się pewnie swapnęli rolami, to będzie Viktor na Cassio, no to jest taki typowy farm matchup. Malphite, myślę, że też głównie taki farm matchup. Jeżeli to jest Malphite pod AP, to łatwo go będzie zabić, ale jakiś tam frontline mamy, bo mamy mniej Malphite'a i do tego mamy Viktora i Apheliosa, którzy gdzieś tam z tyłu będą sobie stać i atakować. Muzyka jest włączona, ale tak szczerze to ja nie wiem, czy ją słychać, bo ja jej nie słyszę, jeżeli mam być szczery z wami. Teraz ją słyszę ledwo, ale nie mam żadnego pojęcia, czy wy ją słyszycie. I to jest właśnie to, że ja tego nie mogę sprawdzić. No mam nadzieję, że ją słyszycie chociaż troszeczkę. <laughs> A jak nie, to trudno.
Oh shit. Here we go again.
Kurczę, boję się, że jest za głośno. Trochę ściszyłem znowu. Dobra, niech to zostanie tak jest. Więc tak, talizman i buty, wiadomo, ward może być. A w sumie zamiast warda możemy sobie wziąć lens, żeby móc coś sgankować. A myślę, że Celerity byłoby o tyle fajnie, że dostajemy jeden movement speeda, a jeden movement speeda daje nam to, że no po prostu biegamy szybciej. Tutaj za to szybciej biegać nie będziemy. Aczkolwiek dzięki temu, że mamy water walking, no to teoretycznie na rzece chociaż będziemy się poruszać trochę szybciej. Zacznijmy od red buffa, potem zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Pierwszy skill, którego zaczniemy, to będzie W, a nie Q, dlatego że W ma mały cooldown, tylko i wyłącznie 7 sekund. Q ma cooldown o 2 sekundy dłuższy i mimo że Q cię leczy, to myślę, że Q cię leczy za życie, które straciłeś, więc w tym przypadku no ja dużo życia nie stracę, a cooldown będzie lepszy. Aż jak ta pasywka mocno bije. No dobra, no jak na razie jest trochę... Ujujuj, trochę gorzej niż Garen. Tutaj w sumie mogłem pasywce dać zabić. Jak na razie jest troszeczkę gorzej niż jak grałem Garenem. Pamiętajcie, że jeżeli W coś zabije cel, to refunduje koszt życia. Więc, znaczy 50% cooldowna, więc fajnie dobijać z tego W creepy jednak. Bo to wam daje to, że ten cooldown jest mniejszy zdecydowanie. Niestety tam nie ma, więc nie jestem w stanie nic zrobić z tym, że oni stracili summonerki. No jeżeli chodzi o farmę, nie jest źle. Pamiętajcie, że tą pasywkę dobrze jest chyba zostawiać na tych creepkach. Znaczy tak, żeby ona po prostu cały czas była zaaplikowana. Dobra, tutaj no niestety mi się dobić nie udało, ale ten wilczek powinien zginąć. Możemy wtedy pierwszego pota użyć i na tym też użyjemy smite'u.
Ojejku. No, Szyku niestety takich dużych obrażeń nie ma. To jest jednak AOE i przez to pewnie tak zrobili, że dużych obrażeń nie ma, jak nawet trafisz. Dobra. I teraz jeżeli... O, tu jest ten... Kurde, jestem ciekaw, czy ja to wygram, czy przegram. Znaczy, no nie mogę za bardzo z nim walczyć. To jest dlatego, że Shen się zbliża. Kurczę, no to jest... Czy mu się uda? No udało mu się, udało mu się. No niestety ja tu zregenerować życie sobie nie mogę, więc walczyć również nie mogę. No cóż, no taki jak Kazik we mnie wskoczył, to jednak trochę obrażeń miał, więc to nie było przyjemne, ale myślę, że tragicznie też to nie wyglądało. Blue Smite to będzie raczej item, który będzie nam potrzebny w tej grze, żeby wiecie, trochę szybciej biegać, dzięki temu będziemy też jakby gonić, znaczy po prostu możemy gonić, dzięki temu możemy zabijać. A myślę, że z Kazikiem, no Red Smite byłby na Kazika lepszy, bo z Red Smite'em zdecydowanie mnie to nas tak nie będzie tak mocno bić. Ale poza tym Darius jako tako jest dobry w alinach, bo jego pasywka jest dobra, jak to 40 AD dostajesz, tylko że problem z pasywką jest taki, że zanim ja ją sprokuję, to tak naprawdę ten Kazik mnie trochę zmiażdży, więc musimy to mądrzej zagrać, może zobaczymy. Kurczę, czy my to wygrywamy, czy przegrywamy? Ojej, nie trafiłem swoim E tutaj. No udało nam się killa zdobyć, więc to nic takiego złego się nie stało. Możemy tu zostać. Nie, nie możemy tutaj zostać, bo on tutaj stawił warda. Czy możemy zdajwować bota? No myślę, że kurde, moglibyśmy spróbować zdajwować bota, tylko że to jest trochę ryzykowne również. Pospotujemy predatorkę jak na razie. Na spokojnie, na spokojnie. Znaczy nie wiem, jak szybko będzie tutaj też. Dobra, i teraz jedziemy. No dobra. Dobra, udało się zabić i heal od Yuumi, i tarcza i wychodzimy. Super. Tutaj sobie troszeczkę creepu wezmę, bo chciałbym tego smajcika sobie tutaj ogarnąć, prawda? Jeżeli smajcika ogarnąć, to bym musiał mieć trochę więcej golda. Dobra, teraz się cofniemy. No nie farmimy za dużo jak na razie, ale zdobyliśmy 3 kile naszej drużyny. Więc to nie jest takie tragiczne. W ogóle Malphite ma double buffa, więc temu Shenowi jest teraz trochę ciężko w ogóle grać linię, zakładam. No i mamy nasz Blue Smite'ik. Dzięki temu, że mamy nasz Blue Smite'ik, nasze ganki są zdecydowanie silniejsze, bo w tym momencie, jeżeli kogoś zeslowuje, to no, on będzie miał duże, duże problemy, bo będę w stanie go dogonić i bić. Myślę również, że moje Q stanie się oczywiście z levelami silniejsze i chyba cooldown nawet spada, więc to Q zdecydowanie będzie lepsze. Na tą chwilę to Q też nie jest jakieś super, ale to Q będzie lepsze, szczególnie jak będę właśnie z jakimś Kazikiem walczył, czy z kimś takim. Pamiętajcie, że z Q jak najważniejsze, że trafić to dużo opieka. No i co? I teraz tak, nasz Q, no cooldown spada o sekundę. I ta sekunda to jest bardzo dużo, bo w takich walkach jak ja mam z Kazikiem, czyli wiecie, kto pierwszy zjedzie z życia ginie, no ale tak naprawdę, że tak bardzo szybko to życie zjeżdża, no to taka pasywka może się naprawdę przydać. I to jest dobry gank, to jest Predator. O, tutaj będzie, ojej, oj, co on wyszedł, a nie wszedł.
No dobra. Okej, uda nam się tutaj zabić. Ta R-ka, która została, nie wiem, co się stało, że ten Shen użył taką erkę, no ta R-ka oczywiście była bardzo beznadziejna, ale udało nam się zdobyć kolejnego killa i tam 1 na 1 niestety nasz sojusznik zginął, tu się cofniemy. No ten Malphite powinien się raczej też cofnąć. Z tego co widzę, Malphite idzie pod tanka, więc on nie powinien raczej. Znaczy to jest dość dobre, no bo ja będę szedł pod damage raczej. Znaczy inaczej, ja prawdopodobnie zrobię Black Cleaver. Na tą chwilę mam tylko Warriora, mam trochę CDR-ki, znowu tutaj cooldown spada, mam to już tylko 6 sekund, 6 sekund to już jest ogromna różnica. No Kazik jest jako tako dobrą postacią 1 na 1, więc Kazik i tak będzie, jego Q będzie silniejszy od mojego Q. Ale jeżeli uda mi się sprokować 5 stacków i użyć gilotyny na 5 stackach, to myślę, że wtedy ten Kazik zginie, a poza tym myślę, że 1 na 1, jeżeli będę miał troszeczkę lepszy item, to też nie wygra, także. Och, nie udało mi się Predatora użyć. No dobra, to nie biegnę w ten sposób. Ojej, oj, no to jest martwy w takim razie. Ach, jakbym, nie wiem jak, ale mój Predator się wyłączył. Tutaj stałem, mój Predator się wyłączył, chyba przez to, że właśnie nie mam żadnego pojęcia, dlaczego mój Predator się wyłączył. Jakby nie to, to bym mógł przebiec przez tutaj, postarać jeszcze Aszkę się zabić. Aczkolwiek, znaczy jeszcze zabić Aszkę, aczkolwiek nie jest to najgorszy outcome, bo zużyli TP, dostali jednego killa. My tych killi dostaliśmy więcej, do tego Kazik użył flasha. Ja no, generalnie jestem dość nafidowany w tym momencie. Mam już Warriora, moja RK ma tutaj 390 maksymalnych obrażeń. Do tego mam właśnie niedługo Q, będzie już na piątym, na siódmym poziomie, znaczy na czwartym poziomie, ale będę miał siódmy poziom. Zaraz sobie Heralda trzaśniemy, tak mi się wydaje. Z tego no właśnie nie wiem, czy się drugie maksuje, bo wiem, że niektórzy ludzie Darkiem maksują A, a niektórzy maksują W jako drugie. E zawsze ci daje to CC. Darek nie jest najlepszą postacią na kasę, więc fajnie, jakby ta kasa nie była nafidowana. E ci jakieś tam CC zawsze daje. No tak trochę obrażeń ta pasywka zadaje, ale nie aż tak dużo. Generalnie. Garenem chyba trochę przyjemniej się grało. Znaczy tak miałem wrażenie, że był trochę silniejszy. Okej, no będziemy go dive'ować na pewno. Użyjemy Heralda, żeby Herald przytankował. No i raczej Malphite będzie tutaj musiał tankować. Predatora nie musimy popować. Okej.
No turret będzie ciężko wziąć, bo ten Herald był użyty bardzo szybko, więc Herald nie zadał true damage'a, to znaczy zadał jakiś tam true damage, ale nie na te najważniejsze plate'y. Ten turret ma teraz 560 armora i 560 magic resisty, więc myślę, że ja się tutaj cofnę i pójdę gdzie indziej. Następnym przedmiotem, który kupię, to są Merkury i o, w sumie, no dobra, niech będzie ten. Jesteśmy ofensywnym Dariusem. Kupujemy sobie Longsworda. Oczywiście Merkury są bardzo ważne moim zdaniem w tej grze, no bo gramy jednak na drużynę. W sumie, jeżeli robię się tak full offensive, to możemy Trinity Force robić. W każdym razie no Merkury są bardzo ważne, bo ja mam bardzo dużo CC. Ja po prostu nie gram bez Merkurów na ich team, a że nie mam w ogóle Tenacity, to coś takiego jest potrzebne. Dobra, popujemy Predatora i biegniemy na bota. O, czy nas widzieli? No widzieli nas. Dobra, to niestety nic nie zabijemy. A przynajmniej jakąś tam wizję możemy skierować. No, niestety się nie udało. Miało dość low, ale się zabić nie udało. No tam ta R Shena myślę, że pomogła jej. A, no okej, ja idę a i bariera jeszcze użyta została. No dobra, okej, jeżeli teraz spójrzmy na te inne skille. E nam daje 5 armor pena i daje nam 3 sekundy, a to nam daje. No kurczę, chyba lepiej jest E maksować jednak. Z drugiej jednak strony E jest tylko użyteczne w walkach. Będę W maksować. Wydaje mi się, że na linii i tak dalej, że większość osób maksuje w E, ale ja będę maksować W tylko dlatego, że wydaje mi się, że ta pół sekundy na W da mi tak naprawdę więcej w walce niż te kilka sekund na E. Chociaż mogę się mylić, bo może być taka walka, w której po prostu to jest totalne kłamstwo, co ja mówię. W każdym razie, no dobra, spaliliśmy jej barierę, czy możemy ją teraz zdive'ować? Wątpię. Nie mam też erki swojej, okej, ale ona też nie ma swojej erki. O Jezu. Są obici. Aszka mnie trochę denerwuje. Bardzo denerwuje. <laughs> Super denerwuje! No ten Wiktor mógł generalnie użyć jakiegoś skilla, jak ona mnie tak goniła i biła, ale to nic się nie stało, no ja zginąłem, trudno się mówi. Myślę, że nasza drużyna jest silniejsza zdecydowanie, jeżeli teraz by walczyli. Chociaż ten Malphite trochę tak mógłby pomóc naszemu Aphilosowi, a jednak ten wygrał 1 na 1. No tak to jest. Ojej, to ten flash nie był najlepszy. No jedyny mówię, minus Dariusa jest to, że tą postać jest bardzo łatwo kajtować. Jako Garena, jako tako też jest bardzo łatwo kajtować, więc te postacie są do siebie podobne, jeżeli chodzi o to. Z tym, że Garen ma buffy do movement speeda, bardzo duże buffy do movement speeda. Darius tego nie ma, Darius ma przyciągnięcie i chyba to przyciągnięcie będziemy jednak maksować, bo w tej sytuacji przyciągnięcie by mi się bardzo przydało, no bo jeżeli przyciągnąłbym Ashkę i wylifestealował się trochę z Q i jakby odwrócił się obrażeniami na nią, to myślę, że to mogłoby być po prostu lepsze, także chyba jednak będziemy maksować w E, moi drodzy, także następne punkty w E, po tym jak już Q będzie wymaksowane.
Ojej. No dobra, nie jest ciekawe. Ajajaj, nawet zginęliśmy. Nie wiem, czy oni mnie chyba musieli mieć na mnie wizję, skoro coś takiego zrobili. Tego nie wygramy, to był mój błąd. Trochę za agresywnie gram tym Dariusem. No niestety nie jestem aż tak, kurczę, czy ja naprawdę chcę się robić pod full dips? Bo ja mi się tak, mam takie wrażenie, że... Inaczej, ja co po pierwsze, to na pewno troszeczkę inaczej będę grać od teraz. Będę tak, wiecie, no bo tam Yuumi biega ze mną, co trochę mnie drażni, no bo forsuje mnie do tego, żebym coś robił. Ale dobra, ale to nic. Będziemy grać powoli teraz, powoli, na spokojnie, to będzie lepsze granie. Kupimy sobie nawet Trinity Force dalej, dalej będziemy robić się pod Trinity Force, ale będziemy grać troszeczkę inaczej. Bo jeżeli my jesteśmy pierwszą postacią, która wchodzi do teamfightu, a mamy takie itemy i gramy na takie postacie, to zawsze zginiemy. Więc będziemy musieli poczekać na to, aż Malphite zainicjuje, a my będziemy sobie grać na spokojnie, bo bez sensu jest grać tak na szybko. No ta Yuumi mogłaby iść z kimś innym, no denerwuje mnie ta Yuumi bardzo mocno. Ona mi się nie przydaje ani trochę, tylko kradnie expa. Także byłbym wdzięczny, jakby sobie poszła. Bym chciał pograć sam. Bo przydałaby się bardziej Apheliosowi, tak mi się przynajmniej wydaje. Herald jest dostępny, zaraz podejmiemy Heralda. Oni robią smoka, więc my powinniśmy podjąć Heralda. Dobra, oni tam wysadzili Jaczkę i właśnie to jest to, że jeżeli ktoś bije jako pierwszy, to nie jestem ja, no to ta osoba raczej, znaczy inaczej, no jeżeli ja biję jako drugi, to myślę, że będę bardziej użyteczny niż jeżeli będę jako pierwszy wchodził. Więc jeżeli większość obrażeń na przykład zostanie przytankowana przez Malphite'a, to ja jestem zadowolony. Okej, to nie wygląda źle, ale zamiast iść od tyłu, to pójdziemy od przodu. Okej, jest jedyneczka. To może być dwójeczka, on ultuje we mnie. No to jest właśnie to, nie? Że nie chcę biegać aż tak mocno, bo jeżeli oni na mnie patrzą i oni mnie będą bić, to ja zginę. Wolę czekać na Erkę Malphite'a, Rutę Apheliosa. Wolę po prostu być za kimś, bo ja jestem carry Dariusem, a nie jakimś assassinem i raczej takie bezmyślne wbieganie może się skończyć źle dla nas. Chciałem też 11 poziom, no Trinity Force wiadomo, że też pomoże, ale 11 poziom jest o tyle fajny, że twoja Erka staje się dwa razy silniejsza, prawie, no tam to 200 damage'a mniej więcej zyskujesz, to jest dość dużo na ten stan gry. Okej, no fajna, fajna reczka od tego pana, my chyba tutaj nawet nic nie zrobimy. Patrzcie, pup. 700 teraz, także fajnie, fajnie. A nasza drużyna robi co może również. Cassio to jest chyba najgorsza postać. Znaczy bardzo denerwująca po prostu, nie? Że ja naprawdę nie jestem w stanie w Cassio biec. O, ale no tutaj troluje trochę ten Shen, bo on, co on robi?
Okej, to chyba nie wystarczy, nie wydaje mi się przynajmniej. Okej, to jest chyba troll z mojej strony. Okej, to jest duży troll z mojej strony. <laughs> Yuumi! Uciekaj! O dobra, <laughs> zabiłem siebie i Yuumi. Dobra, mamy Trinity Force'a, mamy teraz trochę więcej CDR-eczki, mamy dodatkowy movement speed, który nam się bardzo, bardzo przyda w tych chase'ach. Następny item to będzie Sterak, po Steraku byśmy robili pewnie coś typu znaczy po Steraku albo Randuin Omen, albo GA, albo Adaptive Helmet na Cassio, takie przedmioty raczej pod tanka, tak mi się przynajmniej wydaje. Sterak oczywiście, Sterak jest taki ofensywny item pod tanka, żebyśmy byli trochę bardziej tankowni. Ale myślę, że na tą chwilę jestem bardzo silny. Jedynym po prostu minusem są teamfighty. Darius jest bardziej top lanerem, dlatego że... Znaczy Garen jako tako też jest bardziej split pusherem, aczkolwiek Garen przez to tenacity i przez to wszystko jest po prostu bardziej drażniący dla niektórych. No w moim przypadku ja niestety nie jestem w stanie ich drażnić aż tak. Nasz Aphelios chyba się pogniewał na Yuumi, że Yuumi z nim w ogóle nie chodzi. Użył dwóch summonerów i wyszedł z gry, więc możliwe, że będziemy musieli tą grę kończyć 5 na 4. Ja osobiście też nie jestem szczęśliwy z tego, że ta Yuumi cały czas ze mną biega i nie rozumiem, dlaczego ona to robi. No aczkolwiek z gry z tego powodu wyjść nie wyjdę. No trochę jest. No to jest prawie one shot. Jeżeli uda mi się sprokować na kimś pasywkę, no nie udało mi się niestety, ale gilotynę jeszcze mam, także spokojnie. Okej, nadal mam gilotynę. Okej. Dobra. Udało mi się tutaj zdobyć kilka killi. Chyba zabiliśmy wszystkich prócz Aszki, bo tylko Aszka nie zginęła od nas. To mi się przynajmniej wydaje. No i to jest właśnie w teamfight, w którym, znaczy no teoretycznie to ja byłem tym, który chyba trochę tak, znaczy w miarę jako pierwszy biłem. Okej, to już jest troll z mojej strony, zdecydowany troll z mojej strony, to ja. Okej. Co ja robię? Tak się zastanawiam czasami. No, co ja robię? No, co ja robię tak właściwie? To było takie bardzo brązowe. Dostajesz tyle killi, jesteś szczęśliwy, jesteś silny, wiesz, drużyna ci ufa, że dobrze grasz, a potem robisz coś takiego i w sumie wszyscy już cię nienawidzą. No w każdym razie tak, miał być Sterak, to będzie Sterak. No nie wiem, czy oni są w stanie zrobić smoczka. Znaczy Nashora, bo ja zaraz wstaję i oni mają dość low HP. I tutaj ten Nautilus raczej zginie. No nikt więcej zginąć nie zginie, ale ten Nautilus zginie. I oni mają Cassio, ale...
Czemu ona idzie? Tym razem mogłaby do mnie pójść akurat. Dobra, nasza R-ka ma cooldown oczywiście 0, jeżeli dostanie. Jeżeli jestem w stanie zresetować R-kę, to jestem w stanie zabić wszystkich. Problemem z Cassio i ich CC. Nie, właśnie to jest. O nie, no dobra, miała już R-kę. No dobrze, tak. Ta gierka jest bardzo mocno strollowana. 5 na, znaczy no ja zepsułem to tutaj biegając agresywnie. W każdym razie jest ta gierka strollowana zdecydowanie. Cassio jeszcze miała R-kę, no na czterech osoby też nie powinienem się raczej porywać, no bo oni mają na tyle dużo CC i tak dalej, że mnie raczej zabić. <laughs> No dobra, jeżeli przegramy tą gierkę, to biorę to na siebie. W każdym razie Sterak będzie i tak potrzebny, i tak potrzebny. I oni raczej wezmą smoka, to będzie ich trzeci smok. Pod smoka, no przynajmniej następnego smoka powinniśmy raczej walczyć. I myślę, że jak Malphite będzie miał R, to dalej teamfight wygrać możemy, bo mamy dobry follow-up. I o ile Cassio zginie, to myślę, że oni teamfight przegrają. Tylko Cassio musi po prostu zginąć. Yuumi też jest o tyle fajna na, jak Yuumi gra na jak to się ta postać nazywa, jak Yuumi jest gra na Kha'Zixa, to jest jeszcze taki plus, że jako tako no teoretycznie nigdy nie jesteś w izolacji, nie? Bo tak po prostu ta postać działa, że nigdy nie jesteś w izolacji. Ale mnie denerwuje, no, ale mnie, ajejku, ale mnie to, kto mnie tutaj tak szybko zabił? Ta Aczka mnie chyba zabiła, ale też RK Cassio jest tak, ja dość daleko byłem, stałem. A czy inaczej, ja bym powiem prawdę. Moim zdaniem kompozycyjnie to my leżymy i kwiczymy, więc ja się dziwiłem, że tutaj tak ładnie ten teamfight wygraliśmy, ale Cassiopeia kontruje nasze wszystkie postacie. I Wiktor musi ją zabić, a Wiktor to był nieżywy. A czy inaczej, mnie kontruje bardzo mocno, a ja kontruję też sam siebie biegając tak dużo, mam już 7 deadów. W każdym razie, no tutaj nie powinienem raczej tak biegać. Kurczę, no split push byłby łatwiejszy, jak ja bym mógł na Ashkę walczyć, to byłoby łatwiej niż walczyć na Cassio na przykład, no ale dobra. Jest jeden kill, good job, good job. Zaraz zobaczymy, co będę musiał tutaj zrobić. Ja w ogóle wątpię, żebym ja wygrywał z Kha'Zixiem teraz 1 na 1. Znaczy, jeżeli sprokuję 5 stacków i użyję Erki, to on zginie. Ale ja nie wiem, czy ja zdążę sprokować 5 stacków, zanim on nie zabił Sku. Tak będą szczery. Jeżeli mam być z wami taki super szczery, to ja nie wiem, czy ja bym go zdążył zabić, zanim zginął od niego na tą chwilę. To nie jest złe, tylko no Malphite, znaczy Malphite szuka tak jakby flanki. Problemem szukania flanki Malphite'a jest to, że no. Okej, no jednego mamy, ja nie dostałem resetu, Cassio dalej żyje, ale możemy ją tutaj zabić. Dobra, idę na bota puszować. Nie wiem, czy to było worth, czy nie było, no bo sflashowałem, żeby zabić Cassio. Mogłem chyba zabić Dariusa bez znaczy mogłem zabić na pewno Nautilusa bez używania flasha. Myślę, że to by było dobre, no bo tak naprawdę to nam nic nie dało, że ta Cassio zginęła, nie? Pasywka? A. Pasywka! O, kanon.
To nam nic nie dało, no bo nic nie dostaniemy za to, że ona jest teraz martwa. Jakbyśmy ją zabili przed Nashorem czy coś, no to to by było worth it, wiadomo. Shutdown też nie był duży. I tak, i teraz mamy Sterak. Nie wiem, czy ja będziemy robić, czy mówię coś pod tanka. No jeżeli ja będę w stanie sflankować, na przykład Malphite używa ereczki, ja sobie flankuję i po tej flance to ja używam ereczki. To dalej może wyjść. To jest jakby możliwe, że taki teamfight dalej wyjdzie. Jeżeli będę tym, który no, wejdzie jako drugi. No po prostu ja nie mogę zginąć. No, to ja nie mogę zginąć, to jest ciężkie, ale jest to wykonalne. Jeżeli ja dostanę reset R-ki i moja R-ka i pasywka mi się aktywuje, to moja R-ka po prostu jest niewiarygodna, jeżeli chodzi o obrażenia, więc da się, na pewno da się, jest to ciężkie. Oni też mają Assassina, który zabił naszego carry i drugiego carry zabił również, a my musimy uciekać. Czy nie musimy uciekać? Okej, to jest jak na wygląda to dość porządnie. No już nie wygląda dość porządnie ani trochę. Ani trochę nie wygląda to porządnie, moi drodzy. Staram się uciekać cały czas, ale widzicie ten crowd control, prawda? Ja i tak robię itemy, które umożliwiają mi, znaczy ja i tak buduję tenacity. Ja i tak buduję tenacity, a crowd control, który oni posiadają, jest po prostu tak mocny. No jest denerwujący. Ten Malphite miał dobrą bitkę, ja nie byłem w stanie tego sfollowować, nie miałem flasha. Tutaj miał flasha, to byśmy wygrali walkę. No bo zabiłem Cassio z erki, dostałem reset, dostałem pasywkę i bym po prostu biec do przodu. O, to wygląda dość porządnie. Okej, a tak, właśnie to jest to, o czym mówiłem wcześniej. Wydawało mi się, że jeżeli będę w sytuacji, w której Kazik we mnie wskoczy, to czy ja jestem w stanie sprokować moją pasywkę, zanim on mnie zabije? Odpowiedź jest prosta, nie, nie jestem. Koniec gry, GG. <laughs> Myślę, że ta gra była trochę strollowana przeze mnie, bo miałem sytuacje, w których zdecydowanie mogłem jakby cofnąć się i nie dive'ować i nie ginąć. Aczkolwiek Dariusa przetestować przetestowałem, więc jestem zadowolony. No myślę, że tutaj nie warto było aż tak dive'ować i tak dalej. Jeżeli chodzi o sam clear dżungli, myślę, że nie ma tragedii. Jeżeli chodzi za to o użyteczność postaci, to powiedziałbym, że teamfighty mogą być bardzo ciężkie, więc powiedziałbym, że niektóre postacie zdecydowanie mogą być lepsze zamiast tego Dariusa, bo jeżeli w teamfightach tak postać jest bezużyteczna, to to może po prostu nie wypalić ani trochę. No ale jeżeli znajdą się fanatycy Dariusa, którzy na przykład grają na topie, a chcą zagrać w dżungli czy coś, to da się tym zagrać. Ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dzionka, mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę i pa pa.